Cześć, niektórzy z Was mnie kojarzą, niektórzy nie. Mam na imię Alicja, jestem z Tarnowa i tutaj też należę do Centrum Lokalnego Młodych na Progu. Dzisiaj chcę się z Wami podzielić swoim doświadczeniem właśnie tego programu. Należę do niego mniej więcej siedem lat i moja przygoda z nim rozpoczęła się w ten sposób, że byłam pierwszym rocznikiem w naszej diecezji, który był przez ten program przygotowywany do bierzmowania. Na początku nie byłam chętna do tego, żeby co tydzień chodzić na spotkania, do tego, żeby gdzieś wyjeżdżać, ale stwierdziłam, że skoro i tak to już jest obowiązkowe, to postaram się z tego wyciągnąć jak najwięcej. I tak też się stało. Pan Bóg dał mi tę łaskę wyciągnięcia jak najwięcej. Poznałam tam wielu wspaniałych ludzi. Na rekolekcjach doświadczyłam tego, kim jest Pan Bóg, ponieważ nigdy nie miałam problemu z wiarą, ale moja wiara była wyuczona. Co tydzień chodziłam do kościoła, mówiłam pacierz, ale nie miałam relacji z Panem Bogiem. I dopiero na rekolekcjach spotkania Pan Bóg pokazał mi, że jest kimś, kto chce być blisko mnie, że jest ojcem, który chce się troszczyć, który chce mieć udział w moim życiu, który chce się ze mną zaprzyjaźnić. I dopiero właśnie wtedy ta moja relacja, ta moja wiara stała się prawdziwa, stała się żywa. I od tamtej pory nieustannie doświadczam działania Pana Boga, też właśnie dzięki temu programowi. Od tamtej pory nieustannie Pan Bóg formuje moje serce, nieustannie mnie przemienia, coraz bardziej przytula mnie w swoje ramiona i, i sprawia, że mogę stawać się jeszcze bardziej podobna do Niego. Nieustannie właśnie prowadzi mnie tą drogą. Też stawia na mojej drodze w tym programie wielu wspaniałych ludzi, którzy pomagają mi właśnie dojść do tego ostatecznego celu. Oprócz takiej duchowej zmiany, też doświadczam takiej zmiany we wszystkich aspektach życiowych. Chociażby to, że kiedyś nie pomyślałabym, że będę mówiła do, do ludzi, a tym bardziej nagrywała coś. Dlatego też Młodzi na Progu nauczyli mnie takiej otwartości, rozmowy z drugim człowiekiem, wypowiadania się, tego, jak mówić przed ludźmi, jak mówić do ludzi. I dzięki temu też jest mi łatwiej, chociażby na studiach. Dlatego Młodzi na Progu właśnie uczą i kształtują w wielu dziedzinach życia, ale też nie pozwalają, aby, aby w tym zasnąć, w tym, co się robi. Mimo tego, że na rekolekcje spotkania jeżdżę co roku, kilka razy do roku, to cały czas jest tam coś nowego. Pan Bóg cały czas przychodzi z takim powiewem świeżości i ja mogę doświadczać Jego działania poprzez to, że widzę, co On robi w życiu innych ludzi, do których też mnie posyła. Jak przemienia ich serca, jak przemienia ich życia, jak przemienia ich myślenie, jak ich do siebie przyprowadza.
To, że ten program nieustannie trwa, to właśnie jest pięknym dowodem na to, że Pan Bóg działa, że On co chwilę powołuje nowych. Dlatego zapraszam Ciebie, abyś też się wsłuchał w głos swojego serca, czy Pan Bóg nie powołuje Ciebie, abyś szedł, głosił i przyprowadzał nowych ludzi do Niego. Dzięki.